Nieznajomym nie ufaj. T. Odpowiadaj za siebie. S. Etykiety przestrzegaj. R. Rodzicom ufaj. N. Nie krzywdź.
E.
Edukacja. Ucz się i ucz rodziców.
T.
Tabela. Planuj czas.
Deklarujemy na ręce pani dyrektor, że będziemy się starać, aby przestrzegać zasad bezpieczeństwa w sieci. To znaczy, pierwsze, nie będziemy ufać osobom poznanym przez internet. Dwa, nie będziemy podawać swoich danych. Trzy, będziemy posługiwać się nickiem. Cztery, będziemy mówić komuś dorosłemu, któremu ufamy, gdy coś w internecie nas zaniepokoi. Pięć, będziemy ostrożni, gdy spotkamy się z kimś poznanym w sieci.
Sześć. Będziemy dbać o swoje hasła jak o największą tajemnicę. Siedem. Będziemy zabezpieczać komputer. Osiem. Będziemy szanować prawo do własności w sieci. Dziewięć. Będziemy rozmawiać z dorosłymi o internecie. Dziesięć. Będziemy wykorzystywać inter- nie będziemy wykorzystywać internetu do upokarzania innych.
Mam nadzieję, że te wszystkie zobowiązania, zasady bezpieczeństwa, które zostały odczytane tutaj przez waszą koleżankę i kolegę, będą tutaj przez wszystkich zgromadzonych co najmniej przestrzegane. Bardzo bym tak chciała, żeby tak się stało. Ja jeszcze z takim gorącym apelem do was wszystkich, żebyście namawiali swoje koleżanki i kolegów również do przestrzegania takich zasad, a szczególnie rzeczywiście to, co było mowa tutaj w naszej pokazanej etiudzie teatralnej, żebyśmy się zastanawiali, co gadamy w tym internecie, a szczególnie co piszemy w tym naszym internecie, do kogo, bo rzeczywiście stało się to takie trochę narzędzie do łatwego obrażania, wyrzucania różnych niefajnych i niemiłych rzeczy w stosunku do innych osób. Bardzo, bardzo się cieszę, że wzięliście udział w tym szczególnym dniu dzisiaj i oczywiście gorąco, gorąco namawiam do przestrzegania tych zasad. Mam nadzieję, że będziecie również zwracali uwagę innym i też zachęcali do tego, żeby tak się stało, żeby to nie było narzędzie właśnie przemocy, obrażania, a wręcz odwrotnie. Gratuluję Wam i dziękuję bardzo za to, że podjęliście się udziału w takiej akcji dzisiaj.